A dzisiaj, robaczki, będziemy dzieciom pomagać, więc słuchać do końca. Wiem, że zbiórka miała być na inny cel, ale jednak będzie na dom dziecka. Słuchajcie, w jaki sposób w ogóle wybrałem ten dom dziecka, bo to też bądź mądry i wybierz jeden dom dziecka. Są strony, gdzie są takie jakby ogłoszenia domów dziecka. I głupio jest mi mówić, że to są ogłoszenia, ale to jest jakby nieistotne. I przeczytałem kilka, ale a to ktoś prosił o konsolę, a to na przykład o tam chyba szesnaście ładowarek typu C, bo dzieci gubią. No i oczywiście nie ma w tym nic złego, no ale też, no to niech nie gubią. A w jednym ogłoszeniu było nastawienie bardziej na takie rzeczy do nauki, a to na drukarkę, a to na jakieś artykuły szkolne, a to na klocki, bo wyobraźnię rozwijają. Patrzę, województwo opolskie. No to myślę sobie, przecież ja będę tam tydzień z Warszawy jechał. I czytam listę tych rzeczy i jednemu dzieciakowi marzy się wóz policjantyczny. Mówię, no i dobra, no i jadę za Opole. No weź miej serce i nie kup dzieciakowi wozu policjantycznego. I kupię mu ten wóz i to już zrobię poza zbiórką, bo pieniądze ze zbiórki będą przeznaczone na korepetycje dla tych dzieci. Ja sam, taka ciekawostka o mnie, przez sześć lat uczyłem matmy i doskonale widziałem, jak bardzo pewność siebie u dzieciaków buduje to, jak zaczynają ogarniać w szkole. To po pierwsze, a po drugie dobrze napisana matura otworzy tym dzieciakom być może wiele dróg, których normalnie by nie miały. Oprócz tego jeden z tych chłopaczków, którzy tam są, tylko ja nie pamiętam który, bo ich tam jest dziesięcioro, to weź pamiętaj, ale jeden z nich ma jakiś talent do rysowania. Więc oczywiście, że warto będzie to sprawdzić i wysłać go na jakieś korepetycje z rysunku, bo wiadomo, tam może architektem zostanie. Wiecie, ja też nie chcę być jak influencerzy na Instagramie, że nakupuję tym dzieciakom słodyczy i porobię sobie zdjęcia. Bo dzieciaki słodycze zjedzą i już, a te korepetycje z nimi zostaną. Pisałem wam na Instagramie, że dajcie mi chwilę, to z głową to będzie pomyślane. Część pieniędzy będzie na pewno przeznaczona na psychologa, a też część pieniędzy pewnie nie do końca będzie przeznaczona stricte na korepetycje, tylko na rzeczy, które te dzieci w jakiś sposób rozwijają. No bo ja też długo rozmawiałem z matką tych adoptowanych dzieci i tam jest też niepełnosprawna dziewczynka. E, no jej na korepetycje z matematyki nie wyślemy, ale jeśli starczy pieniędzy, to są też inne rzeczy, które ją rozwijają. I czy z tą dziewczynką, czy ogólnie na przykład z tym psychologiem, to też nie chcę się jakoś mocno rozwijać na ten temat, bo no bo też nie chcę jakoś tak publicznie opowiadać dokładnie, co tym dzieciakom się w życiu wydarzyło. Co do weryfikacji wydatków, korepetycje będę wybierał ja, żeby nie było tak, że to jakaś tam sąsiadka uczy i wystawia faktury. I ja będę dostawał informacje od korepetytorów i potwierdzenia przelewów od tej matki, że pieniądze zostały wydane na korepetycje. Ta kobieta jest naprawdę przeserdeczna, ale sprawdzać można. I teraz posłuchajcie o partnerach zbiórki, bo najlepsze na koniec. Dla osób, które nie wiedzą, to przypomnę, że fanka zaprosiła mnie na studniówkę i ja w styczniu idę na studniówkę. I wypożyczalnia samochodów Platiunium Auto kropka p l daje mi Audi A siedem na moją trasę stand-upową, a na studniówkę obiecali mi McLarena. McLarenem na studniówkę podjadę. I Platinium Auto, jak się tylko dowiedzieli o zbiórce, to powiedzieli, że totalnie się przyłączają. Żebym na tej studniówce wyglądał jak milion dolarów, to Koszulę, garnitur, buty, wszystko będzie mi szyła firma Recman. I Recman, jak się dowiedział o zbiórce, to też się przyłączają. ProDiet Catering, ten catering, który wam polecam, też się będzie zrzucał. Słuchajcie dalej. Strona kup bilecik kropka p l to jest ta strona, przez którą ja sprzedaję bilety na swój stand-up. I były już trzy wydarzenia, na które Kup Bilecik zrezygnował z połowy prowizji. Więc jak kupowaliście bilety na mój stand-up, to już się dokładaliście do zbiórki. dwudziestego ósmego stycznia w Warszawie, w Teatrze Palladium, będą organizowane urodziny Midasa. I to będzie stand-up, a później będzie after w klubie po stand-upie. I na urodziny Midasa też Kup Bilecik opuści trochę na prowizji. Dziewczyny z Kup Bilecika, jak się okazało, też są robaczkami i się mega ucieszyły, że mogą dołączyć do zbiórki. Klub, w którym będzie after, to was za tydzień poinformuję, jaki to będzie klub, też się dorzuca do zbiórki. Właściciel kilku lokali w Warszawie, Koto, Qufel, Do Brzegu i Galeon, jak się tylko dowiedział, że będzie ta zbiórka, to już się pyta, gdzie jest link do zbiórki. Nawet Hop Chop Barber Shop, czyli ten barber, do którego chodzę, też się będzie zrzucał. Paweł Konkiel i Marlena Mysza, czyli osoby, z którymi występuję, też się zrzucają. Niedługo wyjdzie gra planszowa i ja tam będę jedną z postaci. I chłopaki, jak się dowiedzieli, że będzie zbiórka pieniędzy, to też się zrzucają, mimo tego, że oni sami robią zrzutkę pieniędzy na tę grę dla siebie. I na koniec dwie osoby. Maturzystka, z którą idę na studniówkę, też się zrzuca, a jeden z robaczków rzucił mi na Instagramie takie wyzwanie, że jeśli podczas studniówki krzyknę do maturzystki,
Chodź do wuja, wujo pobuja.
to wpłaci na zbiórkę dwie stówy. Przyjmuję wyzwanie. Chciałbym, żeby każdy z was zostawił lajka pod tym filmem i napisał komentarz zbiórka robaczków. Niech to idzie w świat, bo... Kurde, no powiem wam, no naprawdę, no dobrze robimy, naprawdę dobrze robimy. A najbliższy odcinek będzie dopiero w środę wyjątkowo, a na Facebooku i na Instagramie w story poinformuję was, czemu e, weekend miałem zajęty.